Mikrofony USB to urządzenia, które w ostatnich miesiącach mocno zyskały na popularności. W końcu teraz większość spotkań odbywa się online. Dziś zaprezentuję Wam jednak wyjątkowy mikrofon Wave 3, czyli najnowszy model od firmy Elgato. Co sprawia, że ten sprzęt jest właśnie aż tak wyjątkowy? Oglądajcie dzisiejszy odcinek, aby się przekonać. Firma Elgato znana jest z tworzenia urządzeń, które swoimi funkcjami i możliwościami zaspokajają wyszukane gusta streamerów. Tym razem jednak producent pokusił się o stworzenie mikrofonu, a zatem sprzętu trafiającego również do innej grupy klientów. Wave 3 to obecnie najwyższy model z serii mikrofonów od Elgato. W sprzedaży znajduje się też bardziej podstawowa wersja Wave 1, która różni się od tego modelu kilkoma małymi szczegółami. By stworzyć te mikrofony, a jednocześnie dostarczyć najwyższej jakości dźwięk w każdych warunkach, firma Elgato nawiązała współpracę z ekspertami w branży audio, czyli marką Lewitt. Elgato, podobnie jak w przypadku innych swoich urządzeń, celuje w bardzo stonowany i prosty design, co się ceni. Cała konstrukcja jest mocno inspirowana klasycznymi, starymi mikrofonami montowanymi na widelcu, wokół którego można taki mikrofon obracać. W kwestii wykonania należy jednak zwrócić uwagę na to, że Wave 3 wykonano głównie z plastiku i to nie robi niestety zbyt dobrego wrażenia. Co prawda pozwoliło to zbić nieco wagę samego urządzenia, ale przez to mikrofon, tak jak mówię, nie sprawia wrażenia solidnego. I jego waga to zaledwie 280 gramów, a to naprawdę niezłe osiągnięcie. Podstawowo mikrofon przychodzi do Was z ciężką, stabilną podstawką, do której przykręcony jest właśnie widelec, na który montujemy sam mikrofon. W zestawie znalazł się też adapter ze standardowym gwintem pozwalający na montaż na statywie. Dodatkowe akcesoria pozwalające na przykład na montaż takiego mikrofonu na ramieniu, dedykowany pop filtr czy też koszyczek antywstrząsowy można dokupić oddzielnie. Patrząc jednak na cenę Elgato Wave 3, a zatem ponad 700 zł, to te akcesoria powinny znaleźć się w podstawowym zestawie. Jak widzicie, na froncie znajduje się intuicyjna gałka analogowa, a nad nią zestaw diod. Trzy górne wskazują aktywny tryb mikrofonu. Pierwszy z nich to czułość mikrofonu, drugi to głośność słuchawek do odsłuchu, a trzeci to miks. Ten ostatni może być szczególnie istotny dla osób nadających na żywo, bo dzięki niemu będą mogli usłyszeć, jak brzmią w czasie rzeczywistym. By zmienić którąkolwiek z tych wartości, trzeba nacisnąć gałkę, no i dioda będzie przeskakiwać na konkretny tryb, będzie zmieniać położenie i sygnalizować aktywny tryb którym sterujemy za pomocą gałki. A te diody zamontowane niżej wskazują właśnie na poziom, czyli na przykład na samą głośność mikrofonu, czy głośność słuchawek. Także dosyć intuicyjne rozwiązanie. Z kolei na górnej krawędzi mikrofonu znalazł się niewielki panel dotykowy, który wycisza mikrofon. Co ważne, nie jest to fizyczny przycisk, więc w momencie, kiedy go dotkniemy, wszystkie osoby, które będą słuchać tego, co nadajemy, po prostu nie usłyszą tego przycisku, naciśnięcia tego przycisku. No i warto też wspomnieć, że kiedy mikrofon jest zmutowany, wyciszony, to pierścień wokół gałki świeci się, jak widzicie, na czerwono. Z tyłu mikrofonu zaś umieszczono dwa porty. Pierwszy z nich to USB-C. Jest to bardzo wygodne złącze, bo nie ma problemu z podłączeniem takiego mikrofonu, a zapasowe, zamienne kable, w razie gdyby oryginalny był na przykład za krótki albo uległ awarii, są powszechnie i bezproblemowo dostępne. Także na plus to, że przewód jest odpinany, a zaraz obok USB-C mamy standardowe złącze słuchawkowe mini jack 3,5 mm. Dzięki niemu będziecie mogli używać funkcji odsłuchu na żywo, ale też używać tego mikrofonu jako zewnętrznej karty dźwiękowej na USB. Gniazda są dosyć niefortunnie umieszczone jednakże, ponieważ kiedy właśnie mamy je wpięte do mikrofonu, ograniczają nieco możliwość obracania tego mikrofonu na widelcu, więc kiedy mamy na przykład w ten sposób na statywie gdzieś tam podłączony mikrofon, to nie możemy go po prostu wyprostować, musimy wtedy wypiąć kabel. Jeśli mielibyśmy zamontowany ten mikrofon na statywie w taki sposób, to widzicie, że trzeba po prostu kabel przepiąć. No ale nie jest to aż taki duży minus. Sama kapsuła mikrofonowa, czyli wkładka, która zbiera nam dźwięk, powstała we współpracy, jak już wcześniej mówiłem, z cenioną firmą Lewitt. Wkładka ma charakterystykę kardioidalną, czyli oznacza to, że mikrofon będzie wyłapywać głównie Wasz głos, to co znajduje się przed nim, a dźwięki otoczenia, to co znajduje się z boku, na przykład dźwięki klawiatury, nie będą aż tak mocno słyszalne, jednakże nie pozbędziecie się ich całkowicie. Do tego musielibyście wykorzystać dodatkowe specjalne programy, jak na przykład RTX Voice, który pozbywa się właśnie niechcianych dźwięków tła przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Za przetwarzanie Waszego głosu oraz obsługę słuchawek odpowiadają dwa przetworniki. Jeden naturalnie analogowo-cyfrowy, a drugi cyfrowo-analogowy. Zarówno jeden, jak i drugi przetwornik działa maksymalnie w formacie 96 kHz na 24 bitach i to różni go od wersji Wave 1, który ma tych kiloherców zaledwie 48, zaledwie, niezaledwie i tak większość programów, na przykład OBS, 96 kHz nie obsługuje. Natomiast warto wspomnieć, że taka opcja przyda się przy obróbce dźwięku, czyli kiedy na przykład nagrywamy dźwięk chociażby do programu Adobe Audition, możemy go potem lepiej obrobić, więc na przykład w przypadku podcastów będzie to miało znaczenie. Takie parametry sprawiają, że Wasz głos będzie nagrywany w naprawdę doskonałej jakości, z wyraźnymi zarówno wysokimi, średnimi, jak i niskimi tonami, po prostu ten dźwięk będzie czysty. A dzięki układowi DAC Digital to Analog Converter bez trudu będziecie to wszystko w stanie usłyszeć na słuchawkach. Tym, co wyróżnia ten mikrofon na tę konkurencji i najpewniej co sprawia, że kosztuje aż tyle, jest oprogramowanie Wave Link. Największym problemem wśród twórców i streamerów Od zawsze było miksowanie dźwięku z różnych źródeł. Niektórzy korzystają z różnego rodzaju mikserów cyfrowych, ale i analogowych. Takie rozwiązania nigdy nie były ani proste w konfiguracji, ani w obsłudze, ani też niezawodne. Elgato wyszło tutaj naprzeciw i stworzyło proste i intuicyjne narzędzie do miksowania dźwięku. I nazywa się ono właśnie Elgato Wave Link. Jest to program, który pozwoli Wam miksować w czasie rzeczywistym niezależne źródła dźwięku. Z mikrofonu, z systemu, z gry, z przeglądarki internetowej czy z odtwarzacza muzyki. Na maksymalnie 9-kanałowej ścieżce ustawicie konkretne wartości dla każdego ze źródeł. Przypisanie źródła dźwięku do ścieżki jest bardzo proste i współpracuje ze wszystkimi programami, które generują dźwięk w systemie, czy to na Windowsie, czy to na macOSie. Jednak co dużo ważniejsze, Wave Link obsługuje nie jedno, a aż dwa niezależne wyjścia audio. Mix Stream, a zatem to, co będą słyszeć Wasi odbiorcy, oraz Monitor Mix, czyli odsłuch dla Was. Dzięki takiemu rozwiązaniu Wy możecie na swoich słuchawkach słyszeć zupełnie co innego niż Wasi odbiorcy po drugiej stronie. To rozwiązanie jest po prostu genialne i aż dziw, że nikt do tej pory na to nie wpadł. Jeśli chodzi o jakość dźwięku z tego mikrofonu, to teraz sami możecie ją ocenić, bo właśnie słyszycie próbkę dźwięku z Elgato Wave 3. Ja uważam, że audio o podobnej jakości zapewnią Wam również nieco tańsze mikrofony. Jednak pamiętajmy, że Elgato to sprzęt z wysokiej półki. Zestawiając jego cenę z konkurencją, np. Rode Podcaster czy HyperX Quadcast, nie jest on wcale aż tak drogi. Ta cena nie jest aż tak wygórowana względem tej konkurencji. Szczególnie biorąc pod uwagę, że oprócz minimalistycznego designu, funkcjonalnej analogowej gałki, czy wreszcie dobrej jakości dźwięku, otrzymujecie w zestawie innowacyjne i unikalne oprogramowanie Elgato Wave Link, które pozwoli przenieść Wasze doświadczenia z miksowaniem dźwięku na wyższy poziom. Możliwości tej aplikacji są wręcz ogromne i mimo że z pozoru wydaje się ona bardzo prosta, to daje ogromną władzę nad tym, co Wasi odbiorcy usłyszą, a czego nie. Elgato Wave 3 nie wystrzegł się wad. Większość obudowy została wykonana z plastiku. To oczywiście pozwoliło na znaczące zbicie wagi, jak już wcześniej mówiłem, jednak zdarza się, że obudowa trzeszczy przy poruszaniu, zmianie kąta czy manipulacji głośnością bezpośrednio na mikrofonie. Dodatkowo producent zapewnia, że najlepszą jakość dźwięku uzyskacie mówiąc do mikrofonu w odległości dwóch pięści, a zatem bardzo blisko, a to nie zawsze jest możliwe w zależności od stanowiska pracy, w zależności od biurka i tak dalej. Dalsze odsunięcie od Wave 3 sprawia, że musimy podbić nieco czułość mikrofonu, a to z kolei zwiększa głośność niepożądanych dźwięków tła.
A co Wy sądzicie o mikrofonie Elgato Wave 3? Korzystacie w ogóle z mikrofonów na USB? Jeżeli tak, to jakie modele polecacie? Czekam na Wasze opinie w komentarzu pod tym filmem. Link do ceny zarówno modelu Wave 3, jak i Wave 1 od Elgato znajdziecie tradycyjnie w opisie poniżej. Tymczasem, jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i udostępniajcie go wśród swoich znajomych, a także subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Wpadnijcie także na poprzednie nasze filmy, bo ostatnio było kilka ciekawych produkcji, także zobaczcie poprzednie, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście. Zapraszam serdecznie oraz zapraszam do obserwowania naszego Instagrama Technostrefa oraz wejścia na stronę technostrefa.com, gdzie na przykład recenzja tego mikrofonu pojawiła się już jakiś czas temu, wcześniej niż widzicie to wszystko na YouTubie. To by było na tyle z tego miejsca. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.